Siema, jestem Pakil, to szybki update z dnia dziewiętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Więc zaczynajmy. Mamy nową kolekcję tygodnia. Jest to kolekcja weterana składająca się z ćwierć dolarówki z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego drugiego roku, Jean Old Tom oraz pierścionek z Onyxem Aubrey o wartości osiemdziesięciu dolarów. Zdobądź dostęp do wariantu Krampus dla strzelby. Od dwunastego grudnia do ósmego stycznia wszyscy gracze niezależnie od rangi mogą nabyć tę demoniczną broń. Dodatkowo każdy, kto zaloguje się do Red Dead Online w okresie od dwunastego grudnia do ósmego stycznia, otrzyma zimowy wariant karabinu powtarzalnego Evans. Uczcij świąteczny tydzień, grając w Red Dead Online od dziewiętnastego do dwudziestego piątego grudnia, żeby otrzymać paczkę z prezentami zawierającą pięć bolasów Gravesend, egzotycznego ptaka z miętą polną oraz pięćdziesiąt procent zniżki na dowolną broń. Gracze, którzy do ósmego stycznia wezmą udział w świątecznym dobroniu u boku swojej stałej bandy, otrzymają czarną marynarkę Porter. Jeśli przetrwamy ósmą falę w trybie dobroni, to od dziewiętnastego do dwudziestego piątego grudnia otrzymamy Red Schaffer Chaps. Misje w grze swobodnej zapewniają trzy razy więcej dolarów i punktów doświadczenia. Za sprzedaż bimbru dostaniemy dwa razy więcej dolarów i punktów doświadczenia. Trzy razy więcej dolarów i punktów doświadczenia za misje fabularne Żywot Bimbrownika. Bimbrownicy, którzy zalogują się do Red Dead Online, otrzymają dwa darmowe uzupełnienia zacieru. Tymczasem bimbrownicy, którzy osiągnęli dziesiątą rangę lub w tym miesiącu awansują trzy rangi, dostaną zielone ostrogi Vaquero Baroki. Zniszcz trzy blokady drogowe agentów rządowych podczas dowolnego tygodnia, żeby otrzymać zielone zdobione spodnie. Ukończ trzy wyzwania roli w dowolnym tygodniu, żeby otrzymać osiem sztabek złota zniżki na ulepszenie wystroju baru w Bimbrowni. Podwójne nagrody za serię wyróżnioną. Jeśli chodzi o serię wyróżnioną na ten tydzień, jest to świąteczna seria dwa. Wygraj w wyróżnionej serii w dowolnym momencie przed ósmego stycznia, a otrzymasz pięćdziesiąt procent zniżki na kartę umiejętności. Mamy podwójne nagrody w świątecznym Dobroni. Zagraj w Red Dead Online w dowolnym momencie tego miesiąca, aby otrzymać marynarkę z owczej wełny. U Cripsa w obozie mamy promocję na psy oraz na wybrane ubrania Cripsa. A w katalogu mamy promocję na amunicję. Mamy promocję na koszulę.
These days.
Mamy promocję na spodnie.
Those go pretty fast.
Również mamy promocję na niektóre stroje bimbrownika. Również w tym miesiącu mamy darmowy strój od Rockstar.
Nice. Seem to have your eye on that. Hmm. Seem a bit taken with that. Thank you. Sell out of that pretty fast. Uh-huh. Enjoy. You like that?
Jak zauważyliście, w niektórych kategoriach mamy po dwa ubrania, prawdopodobnie mamy dwa darmowe stroje od Rockstar, a mi wyszedł właśnie taki. I tak właśnie wyglądają dwa stroje społeczności, które możemy w tym miesiącu zdobyć do ósmego stycznia. Mamy również limitowaną odzież.
You like those go pretty fast.
Więc jak chodzi o limitowaną odzież, to byłoby na tyle. A u rusznikarza mamy promocję na karabiny powtarzalne oraz na pas na broń Levens, jak i kaburę Levens.
Never do arms business with no gang.
A u pasera mamy promocję na łatwopalny bimber oraz na niektóre broszury. A u Harriet mamy promocję na broszurę amunicja usypiająca. A u Megi mamy promocję na niektóre przedmioty, na rozbudowy baru i kapeli oraz na ulepszenia bimbrowni. Mamy również promocję na rolę bimbrownika, kosztuje on dziesięć sztabek złota mniej, czyli piętnaście sztabek złota. A w stajni mamy promocję na konie wielozadaniowe, na konie bretońskie oraz na konie Norfolk Roadster. Oraz mamy promocję na wszystkie siodła. Więc to byłoby na tyle. Jeśli o czymś zapomniałem, dodam to do opisu. Wbijajcie na Discorda, link w opisie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć.